Nasza misja. Colegio Peñafort to świeckie centrum edukacyjne założone 26 lat temu, przez cały czas pod tym samym kierownictwem i zarządzaniem. Szkoła narodziła się jako ośrodek wczesnej edukacji i początkowo specjalizowała się tylko w tym rodzaju kształcenia. Później edukacja została rozszerzona o szkołę podstawową, średnią i przygotowanie maturalne. Wszystkie te lata doświadczeń pozwoliły nam pokazać miastu Alicante i jego okolicom, że mamy nie tylko najlepsze zaplecze w San Vicente del Raspeig, ale także, że nasz system pracy charakteryzuje się wysoką jakością i efektywnością. Nasz program nauczania ma na celu wszechstronny rozwój inteligencji dziecka i naukę języka angielskiego od czwartego miesiąca życia. W Colegio Peñafort przyjmujemy za pewnik, że każdy uczeń, niezależnie od swoich możliwości, może osiągać dobre wyniki w nauce. Ponadto zachęcamy uczniów do pracy nad własnym rozwojem emocjonalnym. W salach lekcyjnych dzieci w naturalny sposób poznają swoje emocje i uczą się nimi zarządzać dzięki poradom i nadzorowi gabinetu psychologicznego już od pierwszego etapu edukacji. Celem jest zadbanie o zachowanie różnorodności wśród uczniów, maksymalnie indywidualizując nauczanie. Pracujemy zarówno nad trudnościami w nauce, które pojawiają się na co dzień, jak i nad wyjątkowym traktowaniem uczniów o wysokich zdolnościach. Jakość nauczania ośrodka znajduje odzwierciedlenie w doskonałych wynikach uzyskanych przez uczniów na egzaminie maturalnym w tym roku. Colegio Peñafort zajęło piąte miejsce na poziomie regionalnym i trzecie na poziomie wojewódzkim. Kadra nauczycielska. Jesteśmy zespołem młodych nauczycieli z dużym poczuciem odpowiedzialności oraz wysokim stopniem przygotowania i zaangażowania w swoją pracę. Zwracamy uwagę na innowacje pedagogiczne, nie zaniedbując jednocześnie najlepszych tradycji edukacyjnych. Kadra nauczycielska jest zaangażowana w kompleksowe szkolenia. Praca z małymi grupami sprzyja procesowi nauczania i pozwala nauczycielom bardzo dobrze poznać indywidualne cechy każdego dziecka, aby móc zawsze odpowiedzieć na jego potrzeby. Infrastruktura szkolna. Colegio Peñafort dysponuje nowoczesnymi obiektami oraz stale modernizuje zasoby i środki technologiczne. Przestrzenie wspólne, takie jak jadalnia, hol główny oraz te przeznaczone na zajęcia muzyczne, wyposażone są w specjalną izolację akustyczną. Wszystkie sale lekcyjne są obszerne i dobrze wentylowane, a środowisko jest idealne także z punktu widzenia sensorycznego, który ułatwia proces uczenia się.
Centrum posiada duże i zacienione przestrzenie zewnętrzne, idealne miejsce do prowadzenia zajęć lekcyjnych lub innych zajęć na świeżym powietrzu. Nasze Centrum Edukacji Wczesnoszkolnej znajduje się pomiędzy San Vicente del Raspeig i Via Franquesa. Budynek szkoły podstawowej, średniej i etapu maturalnego znajduje się w północnej części San Vicente del Raspeig, na Camí de la Sendera 142, 15 minut od centrum miasta Alicante. Nasza strefa wpływów to miasta San Vicente del Raspeig, Alicante, Muchamiel, San Juan Pueblo, San Juan Playa, El Altet, Santa Pola i Elche. Szkoły posiadają własną komunikację autobusową, która oferuje transport dla naszych uczniów. Komunikacja szkoła-rodzina. Colegio Peñafort nie tylko szkoli, ale także wspomaga rodziców w domowych zadaniach edukacyjnych. Wymaga to bardzo płynnej komunikacji między rodzinami a kierownikiem studiów. Naszym celem jest współpraca z rodzinami, aby osiągnąć nasz wspólny cel, którym jest nie tylko kształcenie dobrych uczniów, ale przede wszystkim wyjątkowych ludzi. Proponujemy spotkania indywidualne z rodzicami. Posiadamy własną platformę internetową do komunikacji z rodzinami. Przyswajanie i nauka języka angielskiego. Colegio Peñafort jest autoryzowanym centrum przygotowawczym i egzaminacyjnym Cambridge. Jesteśmy wielojęzycznym ośrodkiem, który intensywnie szkoli w zakresie języka angielskiego w godzinach szkolnych. Sukces w oficjalnych testach Cambridge sięga 97%. Uczniowie spędzają około 14-15 godzin tygodniowo, ucząc się pod okiem nauczycieli, których ojczystym językiem jest język angielski. W szkole średniej i na poziomie maturalnym uczniowie są podzieleni według poziomu języka angielskiego i uczęszczają na specjalne zajęcia przygotowujące do oficjalnych egzaminów Cambridge. Nasi uczniowie zdają egzamin zewnętrzny na poziomie B2 w wieku zaledwie 12 lat, a C2 w wieku 17 lat. Wszystkie pozostałe przedmioty są nauczane w języku hiszpańskim. Żaden przedmiot nie jest oferowany w języku valenciano. Jest to jeden z głównych powodów, dla których wiele rodzin z zagranicy wybiera naszą szkołę, aby kształcić dzieci. Specjalna edukacja i zajęcia pozalekcyjne. W centrum ważną rolę odgrywa muzyka. Wszyscy uczniowie uczą się gry na trąbce od trzeciej klasy szkoły podstawowej, zaczynając od pierwszych dwóch klas z nauczaniem teorii muzyki, fletu i perkusji. Ponadto po lekcjach uczniowie mają możliwość nauki gry na gitarze, fortepianie i perkusji. Wielu naszych studentów decyduje się uzupełnić swą wiedzę, uczęszczając do szkół muzycznych. Jeśli chodzi o edukację sportową, szkoła Peñafort proponuje w ramach przedmiotu wychowania fizycznego jedną godzinę tygodniowo pływania we własnym podgrzewanym basenie naszej szkoły.
W godzinach szkolnych oferowana jest również szeroka gama zajęć pozalekcyjnych: koszykówka, piłka nożna, judo, joga, taniec sportowy, robotyka, ceramika oraz dalsze rozszerzenie nauki do oficjalnych egzaminów zewnętrznych Cambridge. W Colegio Peñafort przywiązujemy szczególną wagę do umiejętności czytania i pisania oraz rozwoju krytycznego myślenia. Katedra Języka i Literatury Hiszpańskiej uwzględnia w swoim programie plan promocji czytelnictwa, mający na celu zapoznanie najmłodszych z klasyką literatury hiszpańskiej. Wzmocnienie nawyku czytania pozytywnie wpływa na znajomość ortografii i ekspresję. Na Wydziale Filozofii w ostatnich latach wprowadzono szkolną debatę i studium retoryki. Nasi uczniowie rywalizują w regionalnych i ogólnokrajowych konkursach debat, co jest doskonałą okazją do poznania nowych kolegów i dzielenia się z nimi doświadczeniami i wiedzą. Nie możemy zapominać o wpływie naszego środowiska na życie i rozwój naszych uczniów. Przykładem jest przedmiot ekonomii, która ma fundamentalne znaczenie dla społeczeństwa, ponieważ odnajdujemy ją na co dzień we wszystkich obszarach naszego życia. Dlatego nauczanie tego przedmiotu jest niezbędne dla lepszego zrozumienia otaczającej nas rzeczywistości. W ten sposób pokazujemy uczniom, że nie ma dystansu między tym, czego uczą się w szkole, a rzeczywistością, ponieważ jesteśmy jej częścią na co dzień. Równie ważne jest nauczanie historii, ponieważ pozwala nam poznać naszą przeszłość, zrozumieć teraźniejszość, w której żyjemy i budować naszą przyszłość. Szkoła posiada w pełni wyposażone laboratorium, w którym uczniowie poprzez praktyczne eksperymenty potrafią lepiej zrozumieć pojęcia teoretyczne zasłyszane w klasie. Wydział Nauki promuje uczenie się oparte na projektach, wspierając w ten sposób zainteresowanie i ciekawość uczniów nauką, a także krytyczne i kreatywne myślenie, jednocześnie poprawiając ich umiejętności rozumowania i rozwiązywania problemów. W ramach Wydziału Matematyki staramy się obudzić w studentach ducha krytycznego i przedsiębiorczego myślenia poprzez nauczanie oparte na projektach i problemach życia codziennego. Uczniowie, którzy wykazują szczególne zainteresowanie i talent do tego przedmiotu, są dodatkowo zachęcani do udziału w olimpiadach matematycznych.